Wprowadzenie do roli wdzięczności w naszym życiu. Wibracje wdzięczności to klucz do harmonii wewnętrznej. To jak muzyka, która uświadamia ci piękno codziennych chwil. Zacznij od otwarcia serca na wdzięczność, to magiczne narzędzie, które przekształci twoje życie. Jak wdzięczność wpływa na nasze postrzeganie świata i relacje z innymi. Wdzięczność to magiczne lustro, w którym odbija się piękno świata. Wibracje wdzięczności sprawiają, że codzienność staje się pełna kolorów, a nawet szarość uliczek nabiera blasku. To, co wcześniej było niezauważalne, teraz staje się powodem do radości. Twoje relacje stają się jak magiczny ogród, w którym kwitną przyjaźnie i miłość. Wdzięczność to nawóz, który pozwala wzrastać więziom, sprawiając, że są trwalsze i pełne wzajemnego zrozumienia. Poprzez praktykę wdzięczności zaczynasz dostrzegać w ludziach ich unikalność. Doceniając drobne gesty, które łączą was w niezwykły sposób, wdzięczność to nie tylko odbiór, to również dawanie. Kiedy oddajesz wdzięczność, otwierasz drzwi do serca innych, tworząc piękny taniec relacji. To jak magiczna melodia, której dźwięki wzmacniają więzi, sprawiając, że życie staje się symfonią wzajemnej życzliwości i zrozumienia. Przez pryzmat wdzięczności widzisz, jak świat staje się miejscem, gdzie każde serce może zakwitnąć jak piękny ogród. Historia o niewidomym chłopcu. Mały chłopiec o imieniu Tomasz od urodzenia był niewidomy. Mimo to, jego życie było pełne radości. Tomasz uwielbiał słuchać śpiewu ptaków, szumu wiatru i śmiechu swoich przyjaciół. Cieszył się każdym dotykiem, każdym smakiem i każdym zapachem. Pewnego dnia Tomasz otrzymał wyjątkowy prezent, psa przewodnika o imieniu Luna. Luna stała się jego najlepszą przyjaciółką i przewodniczką. Dzięki niej Tomasz mógł odkrywać świat na nowo, poznawać nowe miejsca i ludzi. Nauczył się samodzielnie chodzić, jeździć na rowerze i bawić się z innymi dziećmi. Tomasz był niezwykle wdzięczny za dar Luni. Codziennie dziękował za to, że Luna jest przy nim i pomaga mu w codziennym życiu. Korzyści zdrowotne płynące z praktyki wdzięczności. Wibracje wdzięczności to nie tylko lek na duszę, ale także eliksir zdrowia dla ciała. Kiedy otwierasz się na wdzięczność, twój organizm odczuwa korzyści na każdym poziomie. To nie tylko magiczne słowa dziękuję, ale przepływająca przez ciebie energia, która wpływa na twoje zdrowie fizyczne. Twoje serce bije mocniej, ale z równowagą, gdy zanurzasz się w praktyce wdzięczności. Badania wskazują, że osoby praktykujące wdzięczność mają niższe ciśnienie krwi, a ich serca pracują z większą efektywnością. To jak trening dla twojego serca.
Uczący go bić w rytm wdzięczności. Wdzięczność to także balsam dla umysłu. Praktyka ta redukuje poziom stresu i poprawia sen, sprawiając, że twój umysł jest jak spokojne jezioro, na którym unoszą się myśli jak lekkie łodzie. To nie tylko odpoczynek dla umysłu, ale także budowanie odporności psychicznej, która pomaga radzić sobie z trudnościami. Twoje ciało odbija to, co dzieje się w twojej duszy. Kiedy praktykujesz wdzięczność, wewnętrzny blask promieniuje na zewnątrz, a twoje ciało odbiera te pozytywne wibracje. Odczuwasz więcej energii, radości, a nawet wyglądasz młodziej, bo wdzięczność to magiczny eliksir młodości. Praktykując wdzięczność, dbasz nie tylko o siebie, ale również o tych, którzy uczestniczą w tym magicznym tańcu życia razem z tobą. To nie tylko sposób na długie życie, ale także na życie pełne energii, radości i harmonii. Wdzięczność to klucz do zdrowia, który trzymasz we własnych dłoniach. Odkryj go i pozwól zdrowiu kwitnąć jak najpiękniejszy ogród. Praktyczne strategie wprowadzania wdzięczności do codziennego życia. Wprowadzenie wdzięczności do codziennego życia to jak otwarcie skrzyni pełnej skarbów. Aby to osiągnąć, musisz być architektem własnej przestrzeni wdzięczności. Zaczynamy od prostych, ale skutecznych strategii, które zamienią Twoje dni w podróż pełną wdzięczności. Pierwszy krok to dziennik wdzięczności. Codziennie zanurz się w nim jak w magicznym, zaczarowanym lesie, w którym każde drzewo to inny powód do wdzięczności. Zapisuj drobne i wielkie chwile, odkrywając, że nawet najmniejsze liście na drzewach są pełne piękna. Następnie praktyka dziękuję w myślach. Kiedy otwierasz oczy rano, zanim stąpasz na ziemię, wyślij wdzięczność za nowy dzień. To jak uścisk dla wschodzącego słońca, które rozświetla twój dzień. Pomyśl o tym, co masz, zanim skupisz się na tym, czego jeszcze brakuje. Wdzięczność to także rytuały. Stwórz swoje małe ceremonie, które będą jak magiczne zaklęcia przyciągające pozytywne energie. Może to być poranna kawa w ciszy, podziwianie zachodu słońca czy wieczorny spacer, podczas którego oddajesz się refleksji. Nie zapominaj o wdzięczności dla innych. Każdego dnia znajdź czas, aby wyrazić wdzięczność komuś bliskiemu lub nawet osobie, którą spotkasz przypadkiem. Twoje słowo może być jak magiczny dotyk, który rozświetli czyjś dzień. Pamiętaj, że praktyka wdzięczności to jak trening dla duszy. Im więcej ją ćwiczysz, tym silniejsza staje się twoja zdolność do dostrzegania piękna w codziennych szczegółach. Twoje życie stanie się jak obraz pełen kolorów, a wdzięczność będzie pędzlem, którym malujesz każdy kolejny dzień. Otwórz się na te proste, a zarazem potężne strategie, a zobaczysz, jak wdzięczność wpłata się w codzienność, czyniąc ją wyjątkową podróżą pełną magicznych chwil. Jak wdzięczność może być kluczem do przezwyciężania trudności.
Wdzięczność to twoje magiczne skrzydła, które pomogą ci wzbić się ponad burzę życiowych trudności. Zamiast utonąć w szarości problemów, zacznij widzieć je jak krople deszczu, które dają życie nowym możliwościom. Kiedy życie staje się jak labirynt, wdzięczność jest kluczem, który odblokowuje drogę do wyjścia. Wdzięczność nie eliminuje trudności, ale zmienia twoje spojrzenie na nie. To jak latarnia morska na morzu niespokojnego losu, prowadząca cię przez ciemność. Kiedy praktykujesz wdzięczność, stajesz się jak drzewo, które mimo burz ukorzenia się silniej, gotowe sprostać każdej wietrznej nawałnicy. Przez pryzmat wdzięczności uczysz się czerpać z trudności siłę i mądrość. To jak alchemia, która zamienia nawet najtrudniejsze doświadczenia w kamienie milowe na drodze do samorozwoju. Wdzięczność sprawia, że każda przeszkoda to tylko węzeł na nici twojego życia, który możesz rozwikłać, aby iść dalej. Wdzięczność to tu tajemny oręż, gdy napotykasz trudności. Kiedy inni widzą mur, ty widzisz ścieżkę, a kiedy inni widzą porażkę, ty widzisz lekcję. To nie tylko filozofia, to sposób na życie, który pozwala ci stać się nieustraszonym podróżnikiem, gotowym na odkrywanie nowych horyzontów nawet w najtrudniejszych chwilach. Dlatego, gdy życie stawi przed tobą wyzwanie, niech wdzięczność będzie twoim przewodnikiem. Odkryj w niej moc, która pomaga ci nie tylko przetrwać, ale także wzrastać. Wdzięczność to klucz, który otwiera drzwi do pokładu życia, pełnego przygód, które czekają na ciebie, gdy tylko zaczniesz widzieć nawet trudności jako szansę na rozwój. Lekcja wdzięczności. Starsza pani o imieniu Anna mieszkała sama w małym domku. Czuła się samotna i zaniedbana. Pewnego dnia do jej drzwi zapukała młoda dziewczyna o imieniu Zuzanna. Zuzanna szukała miejsca, gdzie mogłaby mieszkać w zamian za pomoc w domu. Anna zgodziła się i od tego czasu życie obu kobiet diametralnie się zmieniło. Zuzanna pomagała Annie w sprzątaniu, gotowaniu i robieniu zakupów. Anna z kolei dzieliła się z Zuzanną swoją mądrością i życiowym doświadczeniem. Obie kobiety stały się najlepszymi przyjaciółkami. Anna była niezwykle wdzięczna Zuzannie za to, że odmieniła jej życie. Codziennie dziękowała za to, że Zuzanna jest przy niej i otacza ją troską. Różnice między wdzięcznością a prostym zadowoleniem z życia. Wdzięczność to nie tylko chwilowe uniesienie, to głębsza relacja z życiem. W przeciwieństwie do zadowolenia, które jest jak płaska powierzchnia, wdzięczność to trójwymiarowy obraz pełen faktur i detali. Zadowolenie to jak chwilowy uścisk szczęścia, podczas gdy wdzięczność jest jak stały taniec z nim w rytm serca. Kiedy jesteś jedynie zadowolony, cieszysz się z dobrych chwil, ale możesz zatracić się w szarości codzienności. Wdzięczność to jak różowe okulary, które pokazują, że nawet w szarościach tkwi kolor. To nie tylko odczucie, to podejście do życia, które czyni je pełnym znaczenia.
Inna różnica to to, że zadowolenie jest reakcją na zewnętrzne okoliczności, podczas gdy wdzięczność to wybór wewnętrzny. Kiedy zaczynasz praktykować wdzięczność, stajesz się architektem własnego szczęścia, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Jest to jak wędrowanie z latarką własnej radości, zamiast czekanie na światło od innych, wdzięczność jest jak muzyka, która nadaje ton twojemu życiu. To nie tylko o odczuwaniu, ale i o wyrażaniu wdzięczności, dzięki czemu twoje relacje stają się jak harmonijna symfonia. W przeciwieństwie do zadowolenia, które mówi dobrze jest teraz, wdzięczność szepcze dobrze jest zawsze. To subtelna różnica, ale wprowadza ogromną zmianę w sposobie, w jaki dostrzegasz i cieszysz się z życia. Wdzięczność jako narzędzie budowania trwałych i zdrowych relacji. Wdzięczność to magiczny klej, który łączy serca ludzi. Gdy praktykujesz wdzięczność w relacjach, staje się ona jak mistyczna siła, wzmacniająca więzi, które łączą nas ze sobą. To nie tylko odbieranie, ale również dawanie wdzięczności, co sprawia, że relacje stają się jak wzajemny taniec radości. Wdzięczność to jak magiczna różdżka, która oczarowuje codzienność relacji. Otwiera drzwi do zrozumienia, sprawiając, że konflikty rozwiązują się niczym mgła pod wpływem porannego słońca. Kiedy wyrażasz wdzięczność, otwierasz okno do duszy drugiego człowieka. A twoje relacje kwitną jak najpiękniejszy ogród, jest także jak kompas w miłości. Kiedy praktykujesz wdzięczność w związku, stajesz się bardziej świadomy partnera, dostrzegając piękno w najmniejszych gestach. To jak magiczna moc, która pomaga przetrwać burzę, sprawiając, że wasza łódź płynie stabilnie po morzu życia. Wdzięczność to również pojęcie czasu. Kiedy doceniasz chwilę, tworzysz wspomnienia, które z czasem stają się jak drogocenne klejnoty w waszej wspólnej skarbnicy. Relacje, w których wdzięczność jest obecna, są jak wina, które z wiekiem nabierają smaku. Wprowadź wdzięczność do swoich relacji, a zobaczysz, jak stają się one trwałe. Pełne ciepła i wzajemnego szacunku. To nie tylko tajemny składnik udanych relacji, ale klucz do otwierania serc i budowania mostów, które łączą nasze drogi na tej magicznej ścieżce życia. Jak praktykować wdzięczność w sytuacjach trudnych i wymagających? Wdzięczność to nie tylko błogie doznania w chwilach łatwości, ale także niezawodne źródło siły w trudnych momentach. Gdy życie stawia przed tobą wyzwania, wdzięczność to twoje tajne narzędzie, które pomaga utrzymać równowagę na kruchej linie trudności. Wdzięczność w sytuacjach trudnych to jak latarnia morska w mroku. Zamiast pogrążać się w rozpacz, zaczynasz dostrzegać maleńkie iskierki światła, które prowadzą cię przez mgłę problemów. To nie tylko o szukaniu pozytywów, ale o głębszym zrozumieniu, że nawet w trudnościach tkwi siła do rozwoju. Podczas burz życiowych. Praktyka wdzięczności działa jak tarcza ochronna. Uczysz się czerpać energię z nawet najmniejszych promyków nadziei.
To jak medytacja w ruchu, gdzie każdy krok w kierunku wdzięczności jest krokiem ku pokonaniu trudności. Wdzięczność w trudnych chwilach to także sztuka odbierania, nawet gdy czasem się wydaje, że świat na coś odbiera, zamiast zamykać się w cierpieniu, otwórz serce na wdzięczność za to, co jeszcze masz. To jak oazowy przystanek w pustyni trudności, gdzie nawadniasz swoją duszę pochodnią wdzięczności. Stąd w trudnych chwilach praktykuj wdzięczność jak sztukę przetrwania. Zobacz, jak nawet najtrudniejsze doświadczenia mogą być ziarnem, z którego kiełkuje siła. Wdzięczność to klucz, który otwiera drzwi do wyjścia z mroku, prowadząc cię ku świetlistym polanom radości. Wprowadzenie do wdzięczności jako kluczowego elementu równowagi życiowej. Wdzięczność to nie tylko fragment życiowej układanki, ale kluczowy element, który nadaje harmonię całej kompozycji. Jak balansujący akrobata na linie życia, wdzięczność pomaga utrzymać równowagę w wirze codziennych wyzwań i radości. Odkrywając wdzięczność jako kluczowy element równowagi, stajesz się architektem własnej przestrzeni życiowej. To jak mądre posunięcie w grze szachów, gdzie wdzięczność jest królową, osłaniającą i chroniącą przed chaosem. To także jak instrument w orkiestrze, nadający ton całemu życiu, tworząc symfonię pełną różnorodnych dźwięków. Wdzięczność uczy cię, jak podtrzymywać równowagę nawet na wąskiej krawędzi codzienności. To jak sztuka tańca, gdzie każdy krok jest precyzyjnie wyważony, a wdzięczność jest jak pulsujący rytm, który utrzymuje cię w ruchu. Wprowadzenie wdzięczności do równowagi życiowej to jak odkrywanie magicznego punktu środkowego, w którym zaczynasz dostrzegać, że życie to nie tylko walka, ale również taniec. Wdzięczność to klucz, który otwiera drzwi do pełni życia, prowadząc cię przez labirynt doświadczeń z wdziękiem i pewnością. Otwórz się na wdzięczność jako kluczową część równowagi życiowej, a zobaczysz, jak każdy dzień staje się tańcem na linie, w którym równowaga jest nie tylko osiągalna, ale także pełna wdzięczności.
Napisz w komentarzu, czy i jak praktykujesz wdzięczność. Czy też tak to odbierasz, że kiedy jesteśmy wdzięczni za to, co mamy, stajemy się bardziej szczęśliwi i optymistyczni. Mi się wydaje, że wtedy dostrzegamy piękno w codziennych rzeczach i doceniamy małe gesty życzliwości, a ponadto przez wdzięczność otwieramy nasze serca na innych ludzi i budujemy silne relacje. Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba Ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.